Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy iPhone z dwa tysiące szesnastego roku jeszcze ma sens i czy jest warty uwagi, czy raczej jest to już przedmiot muzealny, który nadaje się do położenia go na półce. Ten model to jest iPhone S E, czyli wersja z szesnastego roku, która ma środek, y, szóstki. Nie zmienia to faktu, że jakby design jest z dwunastego roku, czyli w pierwszej wersji, e, pięć, która pierwszy raz też miała Face I D i która była na te czasy, mm, wydania dość jakby nowoczesnym telefonem, który miał dużo funkcji nowych. I dzisiaj się przekonamy właśnie, powiem wam po kilku dniach użytkowania, czy, czy jest to w ogóle sensowne wyjście aktualnie, czy raczej, e, no, jest to bez sensu. I od razu zaspoileruję troszeczkę, że, e, no ja po kilku dniach użytkowania mam tego telefonu chyba dość. <laughs> Niestety, no ale to sobie po prostu przejdziemy po tematach. Więc tak, pierwsza rzecz, która w ogóle na tamte czasy była największym jakby krokiem do przodu, to jest Face I D, które do dziesiątej generacji było w iPhone'ach cały czas i nic, że zostało zmienione, ponieważ pięćdziesiąt procent mamy szans, że ten telefon się odblokuje. No i to, to, to naprawdę czuć aktualnie, używając piętnastki, które ma Face I D i praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent odblokowań działa. Tutaj mamy pięćdziesiąt szans, pięćdziesiąt procent szans, że się to uda. I przechodząc sobie tak do budowy, mamy tutaj Lightning, który już też nie jest aktualnie dostępny w nowych modelach. Mamy jacka, mamy guzik do wyciszania, który aktualnie też jest zastąpiony zwykłym guzikiem wielofunkcyjnym i mamy tutaj też guzik włączenia na górze, a nie z boku, jak, y, aktualnie w telefonach, y, nowych mamy. I mamy tu jeszcze kamerę, która nie wystaje, co jest jakby, jeżeli chodzi o design, mega fajne, ale to na tym chyba designie się tylko kończy. Przechodząc do tego, co w tym telefonie mnie najbardziej denerwowało, jest to chyba zaraz obok, y, Touch I D, które nie działa bardzo często. Naprawdę, odblokowując ten telefon, raczej macie tak, że ono nie zadziała niż zadziała, a jest to bateria, która ma osiemdziesiąt kilka procent pojemności aktualnie, ale ten telefon jest bardzo mały i ta bateria też jest nim mega mała i miałem odczucie przez te kilka dni, że cały czas muszę być podpięty pod ładowarkę, bo zaraz ten telefon mi się rozładuje, gdzie na przykład robię sobie śniadanie i słucham podcastu i ja o dziesiątej godzinie, e, mam czterdzieści procent baterii, co raczej nie jest za dobrym mm, początkiem dnia, więc, y, to już w ogóle pierwsza rzecz, która mm, odpada, jeżeli chodzi o ten telefon. E, następna rzecz to jest To, jak ten system wolno działa, to jest wersja z szesnastego roku. To już nawet nie mówię o wersji o piątce lub S C, która była trochę szybsza. A, a, a o piątce to już zupełnie nie mówię, bo tam pewnie jeszcze jest, jeszcze jest niższa wersja oprogramowania, co do tego przejdziemy zaraz. Ale ten telefon po prostu jest tak wolny, że jeżeli chcecie coś sprawdzić w internecie, to potrwa to pięć minut, nie trzydzieści sekund, tak jak na mojej piętnastce na przykład. No i czuć, że ten telefon jest po prostu chyba dla ludzi, którzy mają bardzo dużo czasu, im się nie śpieszy nigdzie w życiu, bo jeżeli chciałbyś sprawdzić e, tramwaj czy pociąg, który odjeżdża za trzy minuty, no to niestety powodzenia ci życzę, ale <laughs> chyba nie zdążysz na pociąg. E, czuć, że ten telefon po prostu już wolno chodzi i no niestety jakby nie ma, nie ma tak jak przeskoczyć, nie licząc baterii, e, której też można wymienić na nową, ale ona też nie będzie tak dobrze trzymać jak w nowych telefonach. E, przejdźmy do tego, że telefon też ma wersję oprogramowania piętnaście osiem, no przed szesnastką, więc jakby wszystkie też aplikacje nie są dostępne. Ja dwóch nie mogłem zainstalować zupełnie. Przy niektórych jest tak, że pokazuje ci, że musisz zaktualizować do nowej wersji telefon, gdzie nie możesz go zaktualizować, na przykład na O L X-ie i przy każdym wejściu na O L X-a musisz kliknąć, że, że ok, żeby zainstalować nowszą wersję i czuć, że po prostu już to będzie ci przeszkadzać cały czas w użytkowaniu tego telefonu. Nie da się tego obejść, nie da się bardziej zaktualizować tego telefonu. Niektóre aplikacje w ogóle się nie chcą zainstalować, tak jak Miles czy Perplexity, które jest wyszukiwarką A I. Ono się zupełnie nie, nie zainstaluje, jeżeli nie masz siedemnaście lub wyższej wersji oprogramowania. Więc ten telefon ogólnie był udręką przez te kilka dni jak dla mnie. Jedyne, co mnie trzyma chyba, to jest design, który mi się mega podoba, bo jeżeli byśmy dostali telefon, który wygląda tak, który ma ekran, Face I D i baterię piętnastki, to ja bym od razu go wymienił na, na taki model, bo jakby wielkość tego telefonu jest naprawdę na tyle mm, przyjemna, że w ogóle go nie czujemy w kieszeni. Jest bardzo lekki i jakby jest okej. <laughs> Dla mnie. Niestety nie dostaniemy raczej małego iPhone'a, bo trzynaście mini było próbą Apple'a, ale jak widać czternastka mini już się nie pojawiła, więc został anulowany cały w ogóle plan wersji mini. Raczej teraz rynek idzie w telefony raczej większe, więc dostajemy iPhone'a Max, czy jak to się tam nazywa aktualnie, niż mini wersję.
Eee, następna rzecz to jest aparat, który ogólnie mm, matrycę ma małą, przez co nie mamy wystającego e, aparatu, co nie pomaga raczej w ciemnych warunkach, e, gdzie nie mamy za dużo światła, bo od razu czuć, że te, na tych zdjęciach nic za bardzo nie widać. No i jeżeli mamy dość dużo światła, wygląda to w miarę ok, słoneczny dzień, są ładne zdjęcia, ale jak mamy dzisiaj, tak jak dzisiaj dzień jest pochmurnie, no to te zdjęcia już będą wyglądać słabo. Jeżeli chodzi o nagrywanie, ja nagrałem nawet jeden odcinek tym telefonem i przy dobrym świetle nawet to spoko wygląda, cztery K jest, więc powiedzmy, że jest to jakoś, e, jakość ok, no ale tak do codziennego użytku, no ten telefon jednak się nie nadaje, już nie mówiąc o kamerce z przodu, gdzie teraz w nowych telefonach to nie jest jakaś za najlepsza jakość, a w tym telefonie to już zupełnie. Mamy jacka, który, którego nie używam, <laughs> bo nie potrzebuję, nawet nie mam chyba takich słuchawek, które używają jacka już, bo raczej już nikt nie używa jacka aktualnie. Ale jeżeli chodzi o takie codzienne użytkowanie, no ten telefon no po prostu się nie nadaje, tak według mnie. Jest to fajny taki gadżet, który można sobie spróbować i zobaczyć, czy się nadajecie do takiego trybu. Ja myślałem, że na przykład jak będę używał ten telefon, będę używał telefonu mniej, ale przez to, że muszę myśleć o tym, że telefon zaraz mi się rozładuje, to raczej używam więcej telefonu i myślę więcej o telefonie, więc to jest bez sensu. Gdzie w sklepie na przykład chciałem sobie sprawdzić olej do auta, no spędziłem na tym telefonie pięć minut zamiast minuty, bo nie mogę zainstalować Perplexity, a na Safari szukanie jakichś informacji to jest w ogóle koszmar. E, więc no poszło to w drugą stronę niż myślałem, <laughs> co jest dość śmieszne. E, I tak podsumowując, no niestety chęci, chęci miałem dobre co do tego telefonu. E, one na Allegro w ogóle mają bardzo dobrą opinię, mają cztery siedemdziesiąt i chyba są po trzysta złotych. Hmm, czy jest tyle to warty ten telefon? Nie wydaje mi się. W sensie, jeżeli nie macie w ogóle telefonu, to taki awaryjny jest ok, ale do codziennego użytkowania raczej odpada. Niestety. Nadzieję miałem, ale w tym roku już raczej wypada mieć jakiś nowszy telefon. Nie mówię, że najnowszy, ale przynajmniej jedenastkę, dwunastkę, trzynastkę. Ale pięć S E niestety odpada. Więc tak. Jeżeli ma jakieś, macie jakieś pytania, to piszcie śmiało. Jeżeli wam się film podobał, to lajkujcie i dajcie suba oczywiście. No i to tyle. Dziękuję za uwagę i papatki. Na razie.